Tu jest całkowita ilość magnezu, jak widać 10% użytego magnezu reaguje z azotem, czyli w tej reakcji, tak? Czyli MS1 sobie policzymy, czyli nasze 10%, czyli 10 setnych, z tego 6,2 grama. No to jest 0,62 grama. No i masa substancji ta pozostała, no to jest tyle, co było, minus tyle, co reagowało tylko z azotem, czyli ile pozostało na tą drugą reakcję, jak widać tutaj z tlenem. Minus 0,62, no to jest tam 5,58 grama. No i w jednym i w drugim przypadku wypadałoby policzyć liczbę moli, prawda? Bo to jednak troszeczkę nam tu uprości te obliczenia. Czyli dzielimy sobie 0,62 grama na 24, czyli masę molową po prostu magnezu z układu okresowego. No i tutaj tak samo, tylko że 5,58 grama przez, no i przez tą samą liczbę. Ok, może zapiszemy sobie tutaj wynik i zmienię kolor. No i teraz tak, żeby policzyć tą objętość tutaj powietrza, to musimy zwyczajnie napisać obie reakcje, no i zrobić sobie tutaj najprostsze możliwe chyba stechiometryczne obliczenia. Czyli tak jak tutaj widać, mamy 3 mole magnezu, które zużywają 1 mol azotu, żeby całkowicie przereagować. Tak więc możemy sobie zapisać tak, czyli mamy 3 mol magnezu reaguje z 1 molem N2. Zatem ta liczba moli, która nam tutaj wyszła, czyli tyle, z jaką ilością tutaj naszego azotu musi reagować. Więc tutaj mamy również mol. No a tutaj sobie zrobimy, załóżmy x. No i policzymy, ile to będzie. No jak proporcje raczej każdy zna.
No dobra, to trzeba policzyć tutaj objętość tego X, no to jest ta nasza liczba moli 0,0861 razy 22,4. No i tu jest mol, to mamy decymetr sześcienny na mol, jeżeli chodzi o to. No i mnożymy. Tu mamy tak, decymetr sześcienny tego naszego azotu, prawda? I teraz jeszcze mamy ta ilość na reakcję z tlenem, więc napiszemy sobie może równanie reakcji magnezu z tlenem. No i dobierzemy sobie współczynniki, czyli tu wstawimy dwójkę, tu jedynkę można wstawić i tu dwójkę. Nie jest żadnym błędem wpisywanie jedynek, nie słuchajcie głupot. Także jeżeli jest takie coś, to niech wam to ktoś udowodni, że to jest błąd. Żaden błąd to nie jest, nigdzie tak nie widnieje w żadnym kluczu. 2 mol tego magnezu tej reakcji potrzebuję, żeby całkowicie przereagować 1 mol tlenu. No to w takim razie tyle moli naszego magnezu z jaką ilością tlenu musi przereagować. No i tak samo po prostu teraz musimy obliczyć tak samo objętość, czyli objętość tego Y, no to jest ta nasza liczba moli razy 22,4 decymetr sześcienny na mol. 2, 6, 0, 4 decymetra sześciennego tlenu tej reakcji.
No jeszcze mamy składniki niereagujące, czyli 1% z tego, co policzymy, czyli sumy tych dwóch liczb. Trzeba będzie jeszcze dodać do całej tej ilości, chyba że mamy tego nie uwzględniać. No zobaczymy. Minimalną objętość powietrza potrzebną do przereagowania. No, będziemy mieli 99% objętościowych w takim razie razem. Ten jeden nam zostanie, to za chwilę uwzględnimy. To i to. Musimy sobie tutaj jakoś dodać, tak? Ale nie tak od razu. Musimy najpierw zrobić numer taki. To było 78%, tak? Czyli to jest nasze 78%. Pytanie, ile to jest 100%, prawda? Czyli cała objętość powietrza, która jest zużywana na tą pierwszą reakcję. Czyli sobie zrobimy V powietrza 1 i to będzie tam nasza proporcja, którą sobie rozważymy. Podobno musimy tutaj zrobić, prawda? Czyli to jest nasze 21%. No i pytanie, ile to jest oczywiście 100%. Mam nadzieję, że nic trudnego tutaj nie było. No i tak samo jedno i drugie musimy sobie tutaj policzyć i dodać do siebie te wyniki. To będzie nasze 99%. No to najpierw może to policzmy. Czyli mamy 0,247. No, myślę, że powinno wystarczyć. Albo zróbmy sobie tutaj już to 5, które powinno tutaj być. No, w sumie tu jest 44, to nie powinienem tak robić, to nie, to zrobimy 44 decymetra sześciennego i tak samo tutaj. No i tu też mamy w decymetrach sześciennych. Czyli możemy teraz powiedzieć, że to plus to, to jest nasze 99% objętościowych całego powietrza. Czyli sobie robię 2, 4, 7, 4, 4 plus 12 i 4 tego decymetra sześciennego. To jest moje 99% objętościowych całego powietrza, jakie jest na to zużywane. Pytanie, ile to jest 100%, rzecz jasna. Czyli to będzie V powietrza całkowite, załóżmy, tak, VPC. VPC też się równa. No i tutaj to możemy sobie oczywiście dodać do siebie, czyli 12 i 4 plus tam Plus nasza ta objętość, którą tu mamy, 2,024744 razy 100 i dzielimy przez 99. No i z tego wychodzi, że jest to 12. No i no cóż, nie powinienem zrobić. Tak, nie było podane, do ilu miejsc zaokrąglić. W decymetrach sześciennych nasza odpowiedź.
Odchylenie standardowe może odjąć mowę. To są gry hazardowe, przez które można stracić głowę.